Ahoj, z tej strony PlaggGames, jesteśmy już w drugim odcinku.
Atomówkami jesteśmy!
Jesteśmy.
Faktycznie.
No jesteśmy atomówkami faktycznie.
Bójka, bajka, brawurka.
Ale jesteśmy też w grze. Jak się gra nazywa, Neixon?
Phasmophobia.
Nie. A jak się gra nazywa?
Lethal Company.
Nie.
League of Legends.
Smite.
<laughs>
To jest Minecraft na modach.
Nie. Jesteśmy w jakiejś tam grze, bo oni nie znają tytułu.
Don't serve.
Don't Starve Solo.
R.E.P.O.
<laughs> R.E.P.O to cię nie powiem co. No.
No to ciebie.
I co?
Proszę rozwinąć skrót R.E.P.O, ja nie wiem, co to znaczy.
Właśnie też mnie zastanawia.
Zaczynamy nową przygodę.
Mam koronę.
Cicho, no, korona przegrywów.
Dobrze, dobrze nie gorączki.
Kto by o to walczyć chciał? <laughs>
Bo ja jestem królem przegrywów, wy jesteście przegrywami, bo przegraliście. Haha.
Nie, no właśnie jest gorzej. Jednak ja nie wiem, czy jest dobry pomysł mu dawać ten wózek, bo on te wszystkie itemy nam niszczy.
Diana.
Dosłownie, jak nie różdżkę, tak ostatnio
Poczekaj, panie wózkowy. Woźny, poczekaj.
Tak ostatnio pożygał itemy.
O, tu jeszcze są itemy.
Nie ma tu nic? Ej! Nie zamykaj się. Zobaczyć. Tam nic nie ma. Nie ma.
Miejscu.
A to sobie otworzę. Cześć.
Dzień dobry.
Przestraszyłeś mnie. Ty, jeszcze tu można otworzyć.
Hello there.
A nie można otworzyć. Zablokowane.
Chciałbyś.
Gramofon znalazł chłop. O! Tu co?
O, to są przedmioty.
To są przedmioty.
I chodźcie do sypialni. Sypialni macie.
No.
Blb.
Ej, słyszałem jakiś dźwięk.
Może w brzuchu ci burczy.
Nie. Widzę cię.
To znaczy pod łóżkiem nic nie ma. Kto otworzył safe?
A ciekawe, pewnie może...
A.
O, mam coś fajnego. A to, lekkie.
O, ostrożnie.
Urnę babci miałem. Z prochami babci.
Uważaj.
Widzę
Mamy nosorożca babci.
O nie, biedna babcia. Nosorożca i urna. Co nam zepsuliście?
Ej, ostrożnie. Nie. Dobra, już to podjedź już z tym do tego, nie?
Psuję.
Co?
Psuję jesteście, widziałem. Zepsuliście coś.
No bo on nieostrożnie jeździ.
Jak zwykle.
Tam jeszcze nie byliśmy.
No.
Na razie żadnego potwora też nie było.
<clears throat> Czy to jest powód do narzekania? Nie.
Ale mnie martwi, bo
Nic nie ma.
jakiś potwór chodzi, bo słyszę dźwięk.
O nie.
Chyba. Halo? Halo, halo?
O.
Jaki?
Ła!
Coś go chyba zaatakowało.
Żyje.
To dobrze.
Duch mnie zaatakował.
A to ten, co cię porywa?
Znaczy ten taki slendermanowy duch.
A.
Nie! Czaszka, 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 czaszka.
Czaszka.
Okej. A gdzie jest Piotrek?
Nie wiem, czaszka go zjadła chyba.
Dajemy?
Czekaj. Neixon.
Uciekamy, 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 czaszka jeździ.
Dawaj, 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 dawaj.
Czaszka jeździ. Nie za blisko krawędzi, bo to zniszczyć może.
Wiem, że można ten. Można tam potwora zaciągnąć i też go zniszczyć.
O.
Bo kaczkę widziałem, jak niszczą. Nie zdążyłem, coś chciałem. Neixon? Stań przede mną.
A. Czemu? Tajłek. Nie wiem, czy to jest tajłek.
Tajłek. <laughs> Tajłek.
Tajłek.
Ej, są 3 stamina upgrade, jakbyśmy chcieli. Są akurat na 3 osoby.
A stać nas? Ty, tanie są. To tak.
No tak, mówię, 3 są.
No bo przy pierwszym tym są tanie.
Jeszcze na HP można.
Heart upgrade.
Właśnie, heal upgrade. No, i tyle.
To ci wezmę.
Ty, a tu można coś zabrać z tej półki?
Nie starczy nam.
Car fluid. <gasps> To by się nam przydało, jak nic.
Ej, nie starczy nam.
Po co ci to? No to weź Health'a może. Health pack.
To trzeba jedną stamina ale zabrać.
Nie, a.
A, dobra. Okej, to odłóż.
Jedymy!
Czekaj, niech nam w ogóle billing najpierw. O.
No, tysiak nam został.
I tak długo nim się nie nacieszymy, znając życie.
Zwłaszcza na kolejnych mapach.
O. Bierz królu złote. Ćpaj. No.
A.
<laughs> Pomachał główką.
<laughs>
Szpanuję koroną.
O, tą mapę lubię, naprawdę. Z tego wszystkiego tą mapę lubię.
Debuguję.
What the fuck.
A, bo to jest laboratorium.
O.
To jest akurat...
O nie, to jest ten psychopata, co ciągnie. I porywa ludzi.
<laughs> Psychopata co ciągnie. To fajny był.
Niby jo.
Prywaty to nie na odcinku.
Jak to nie na odcinku?
O, dużo itemów.
No nie.
Wózek to przywieź, dużo itemów jest.
Czekaj, jeszcze jeden item mam.
A ja idę dalej.
To, o czym gadamy prywatnie, to nie na odcinku.
O, item.
Halo? Co to jest?
Coś tu jeszcze jest?
A tu wejść? Nie można.
To jeszcze item jakiś jest, czekaj. Tu, o. Banzai, drzewko.
Tu coś jest. Czemu przez...
Kolejny item.
Ja lubię sobie wystarczy, że kliknę to raz, a nie muszę przytrzymywać.
Aha, przez... Czy na górze? Na górze chyba.
Też tak sobie ustawiłeś?
Co? Nie, nie.
O, mam.
Możesz sobie ustawić w sterowaniu, że nie przytrzymaj, tylko wciśnij. O Boże, kaczka.
O, kaczka.
<gasps> Ej! Mam item jakiś bardzo drogi, 10 tysięcy. Pomocy. Czekaj, bo ciężko. Żeby się nie zbiło. Kurde, za ciężkie.
Weź, zabij tą kaczkę.
Jak? Ja jej nie ruszam. Ona jest brutalna.
Za ciężkie to jest. Pomóż, Neixon. No nie naciskaj kaczki.
<laughs> Nie naciskaj kaczki.
O. Dobra. Zawieź to, tylko ostrożnie.
Dobra, jedź już z tym, bo chyba mam max.
Tylko bardzo ostrożnie, żeby nie spadło. Oczywiście kaczka kaczkę wybrała, bo jakby inaczej.
No.
To jest dużo itemów w ogóle w tym pokoju, ale trzeba znaleźć najpierw ten.
Podejrzewam, że z przodu. Zobaczę tu.
Nie, mam.
Tak!
A nie.
Mam ten! Ja mam, tylko czekam, aż on to sprzeda. On coś tam się wygłupia chyba. Ewidentnie. O!
O.
Dał. Nie dotykaj jej.
Nie dotykam, chciałem położyć tamek.
Dał to? O, dał.
Co jest? Chodź tu!
Czekaj. Chcę to uruchomić.
Chodź tu, bo to jest miotacz ognia.
O!
O nie! O nie! Uciekaj!
Co to było?
Chodź, bo to jest ten, to jest miotacz ognia.
Dobra, a co to było?
No ten, z nożami. Ostrożnie, żeby to mnie nie zabiło. Bo kaczka zginęła.
On tam idzie. No bo to z nożami. Nie, jest kaczka.
Coś mam. Jak na złość.
Kaczkę uderzyłem! Wyskoczyła! Nie zjadaj mnie! Boże, wzięli mnie na dwa baty! Ale co robi? Czemu wózka nie wziął? Co za pomieszczenie? Ale się tu dzieje? Kurde, już blisko.
Co on robi? On jest głupi. Tyle w temacie.
No. Chodź.
Misiek jest głupi, tyle ci powiem. A też trochę HP może? Bo jak mnie coś atakuje, to trzeba się pośpieszyć.
I tu.
Nie tu, faktycznie nie tu.
Tu.
A, czekaj, nie mam tyle staminy.
Teraz tu. I tutaj. O mi się...
Laska z ostrzami była.
Wiemy.
Wiem, ja przy niej cały czas łaziłem ile tego, zbierałem itemy.
A wiesz, że a wiesz, że jak ona cię widzi pod stołem, to ona może kucnąć?
Moja.
Ona pod stół też może zajrzeć.
Wiemy.
Okej. Ona cały czas chodziła, ja zdążyłem jeszcze całą kwotę zrobić.
Wiecie, że ten worek z tym można dać na inny ten.
Tak.
Nie wiem, niepotrzebnie tu zaniosłeś, mogłeś zanieść na drugi. To ty tu przyniosłeś.
Bo nie wiedziałem.
Czemu? A.
Ja chciałem właśnie do was pójść poszukać was, ale patrzę, typiara z ostrzami chodzi, to nie, ja zostanę.
I zobacz, i ten worek przepadł, a tak to musiał Neixon szukać kasy, żeby ładować.
Ty tak szczęście, że był item za 600.
No właśnie. Ja po drugie, ja widziałem,
Drogie strasznie są.
co ty robiłeś, więc...
Dobra.
Weźcie te sprint bursty.
Ja na HP wziąłem. Zakupy udane. Ciekawe, jak to nam Kasper se pobiera za tej temy.
Jej.
O! O. Żrymy. Ja HP wziąłem jedno.
O.
No.
Mhm.
Już mam 91 HP.
A ja 70 staminy.
<laughs> Znaczy 91, ale będę mieć 140, więc tylko, że mnie zjadło. Ale widziałeś, te dwa baty mnie wzięli. Kaczka z tą nożycą ręką. O nie, zamek. Czemu Akademia Izraela jest zawsze i taka trudna?
Ona jest właśnie najtrudniejsza.
Jaka trudna, ja sobie zdawałem radę.
O kurde. Co to jest?
Co to jest? Gołąb? Nie, gryf. Nie, co to jest?
Bierzemy. Od razu można na punkt. Nie do wózka, tylko na punkt można.
Tak.
O matko!
Nawet trzeba.
I różdżka jest tu. To jest tutaj.
Ty, ale niezła kłota.
Masakra.
Ale nie zniszczy?
Jest dobrze. Zostaw, zostaw, zostaw. Raczej nie. Chyba.
Sprawdzimy. Okej, poszło.
Dobra. Tu teraz tą różdżkę na wózek weź. A my idziemy szukać chyba ten. Gdzie to jest? A, tu nic nie ma. Item.
Dobra.
Tam jest item u góry, na łóżku. W ogóle.
O, to ja chcę wejść tam.
Jak się tu idzie teraz?
Są dwa itemy.
To bierz item, ja idę szukać, gdzie jest ten pierdzielnik. <gasps>
O, uwaga, uwaga.
Jakaś znowu rakieta, czy coś dziwnego.
Czekaj. Co ty robisz? Co, kto to zrobił?
A zgadnij kto? On sam zrobił to. <laughs>
Aha.
To jest to, co... A opowiadałem, że to jest broń. I można potwory zabijać. O nie? Musiał się tym bawić, jak zwykle.
On odpalił. Weź to pomóż mi podnieść, bo ja nie mogę tego podnieść.
Chyba.
Dobra.
Ja wezmę mu tę głowę.
A.
Tu coś jeszcze jest, tylko... Ty... Chyba...
O, co tam ma moja miotła.
O! Tak.
To teraz znaleźć ten punkt.
Dobra. Jedź z wózkiem. Albo dobra. Dobra. Najpierw znajdźmy, może tak.
Nie, bo to i tak trzeba z nim pojechać.
Nie ma. Tędy.
Ojej.
Narada gnomów.
Co to było?
Ej, gdzie jesteś? Naradę gnomów spotkałem. Nie wiem, czy tam czasem ich nie ma.
Właśnie widzę.
A.
Szybko, weź się ten. Majtaj nimi.
Wiem.
Majtaj nimi, żeby nam itemów nie zabrały.
Ale... Gdzie?
No. Dobra. O kurde!
Nie wiem, co to było. Żyjesz?
Strzelec.
A.
Żyje.
Kurde. Jak strzelec, to kurde. I tak mamy za mało.
Czekaj, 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 czekaj. Chociaż dobra, jedź. Jeszcze bliżej. Dobra. No jeszcze 7000.
Tu jakiś jest.
O Boże, coś dziwnego się czołga. Co to jest? No coś się czołgało.
Widziałem.
Dobra.
Mam coś.
Okej.
To tu? Tu.
<laughs>
Jeszcze jeden item. Tu jakiś jest. A, tu różdżka chyba. A nie, też kula. Bierę. Czy potka gigantyczna. O. Prawie ją zniszczyłem.
Kładę, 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 kładę.
Kurde.
Uda się.
Uda się. Nie!
Nie mogę!
Tu jest item. Jakiś chyba. A nie.
Dobra, tu gdzieś może być.
Różdżka na pewno jest gdzieś tu. Tam było to czołgające się. O.
Jest.
Ale tam było to czołgające się, więc mamy problem.
Widziałem właśnie, to tu już łaziło tutaj. To czekaj na niego.
A faktycznie. Możesz mu HP oddać, jak masz pełne. 25.
Jezu, 1 HP mam.
70, ale okej.
A nie, dobra. Nie, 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 to.
Dobra.
Poczekajcie na mnie ten.
Cicho.
Ich jest tu. Nie.
Chrzanić ich.
Ej, ej!
Mają pecha.
Ej, ej, ej!
Szybko! Chodź tu!
Nie mogę! Biją mnie! O!
Uff, myślałem, że zginąłeś!
Ej, ale zauważyłem, że jak ktoś zostanie, a ty uciekniesz, to self-destruct jest tu w ogóle. Ale
53K! Co jest?
te skrzaty na mnie się rzuciło chyba, czy ja nie mogłem ich odepchnąć. Jeszcze dziadek obok.
Ale to było dzielne, jak ja przetrwałem, Matko Boska.
Ja pierdzielę. Ej!
Nice.
Idealne. <laughs> Dobrze nam idzie.
To bo was kieruje.
Ale się udało.
Nie no dobra, w tej grze akurat to Plagg wykierował, że ten wózek przyciągnął.
Tak.
Ale ja myślałem, że wypadniecie przez to. Ja widziałem je, Darka goniła tych skrzatów.
Tak. Mnie chyba z 15 skrzatów goniło plus dziadek jeszcze, ale dziadek strzelał skrzaty zamiast we mnie. O, dobra, ja podwójne chcę. I jakieś jedno pojedyncze. O, mam full. A wy ile?
Chcę to.
To ja to jedno.
Ile to? Ja może staminę jeszcze se wezmę, bo ja nie mam ten.
I co z tym się to robi dalej?
Niszczyć po prostu. Ale dobra, mam...
To tą setkę zostawmy tutaj, niech leży gdzieś.
Tak, tak, tak. Te itemy można
Tak, zostaw.
O.
Ja sobie wziąłem jedno.
zostawiać. Dobra, odlatujemy dalej jeszcze, dopóki nie zginiemy.